Nagrywa się, siema. Tutaj stoi mój quad. No, no już go dobrze znacie. Ja na takim małym moim no warsztacie. Mamy tutaj no wiertarkę, czy co to jest? <laughs> Chyba, wie, chyba wiertarka, mamy taką płytę, to będzie mi robiło za pług. <laughs> Naprawdę, to będzie mi robiło za pług. Tu mam plan, żeby no wywiercić dziurę, tu żeby dziurę no wywiercić i tutaj żeby dziurę zrobić. No, więc ja biorę się za wiercenie, tu mam moją skrzynkę. Jak będzie potrzeba, to pójdę po taty, yy, tą skrzynkę, są jakieś wiertełka, jest sikierka. O! To, to zawsze, i to zawsze to, co jest potrzebne, czyli młotek, bo bez młota to kaszana, a nie robota. I ta linka mi też się przyda. No. Więc ja was, was ustawiam na lodówce i lecimy z, z wierceniem. Yy, witam was po przerwie kró- <laughs> no, krótkiej dla was, ale w tej robocie to była potrzebna właśnie sikierka, bo sikierką żem, żem przerąbał ten no, kawałek blatu. Tu można przymknąć. Tam już stoi quad. Tu już widać są ślady po odśnieżaniu, ale quad się tutaj w tym śniegu kopie, to trudno jest nawet uwierzyć, że się w śniegu można kopać. Ale nie wiem, czy to widać, ale jest już dosyć odśnieżony tutaj ten, ta część, od tutaj to. Bo patrzcie, bo było, było tyle śniegu, taka kubka tutaj, a jest taka teraz mała, taka. O, tutaj dla porównania, tutaj jest ta kubka, a tu już do ziemi jest niemało brakuje, ale jest lepiej, bo jest odśnieżony. Gdzieś teraz ustawię naszą kamerkę przepiękną GoPro i zrobię wam no, no tego, no timelapsa.
O, troszkę przybiegł, ja was witam z powrotem, jestem tak zmę- zmęczony. To jest mało powiedziane, jak jestem zmęczony. Ach. Widzieliście, jak tam łopotowałem. Aż mi się już ciężko mówi, bo jestem aż tak bardzo zmęczony. Tutaj jest masa śniegu. Ja tam łopotowałem. O kurde, ale ślisko. Łopotowałem tam. Trzeba pochować moje narzędzia teraz. I zwalimy jeszcze śnieg z dachu. Poczekajcie, patrzcie. Myślałem, że to pójdzie jak we, jak we filmach. Śnieg mi leci. Czemu to nie chce iść jak we wszystkich filmach? Co jest grane? Nie mam bladego pojęcia. Jeszcze trzeba tylko kłada schować. Ach. Więc idę go chować. Co jest? Cholera, znowu ten śnieg pada. Co jest? Okej. I wchodzimy. Okej, idziemy i otwieramy nasze wrota. Ale popyl! Kurde. Ale maniana. Zakopałem się tam kładem, kurde. Nie mogłem kompletnie ruszyć. Ale co, pług się jakoś, jakoś się mój pług sprawdził. Moja super metoda. No więc niech... A, jeszcze kranik trzeba zakręcić, bym zapomniał. No i co? Idę zamykać garaż i trzeba zrobić jeszcze porządek w moim... O, ale śniegu pada. Chyba tego nie widać na kamerze, ale dzisiaj też chcę nakręcić film z iglo. Ale jestem zmęczony, ludzie. Trzeba tylko drzwi zamknąć. Proszę bardzo. No i trzeba jeszcze tu posprzątać wszystko.
To maniane. A, jeszcze tu są te. Bym zapomniał, ale to ciepło jest. Bym zapomniał o tym, więc ja robię cięcie. Co jest? Czekajcie. Działa to działa. Witam was. Znowu po cięciu. Jestem już tak zmęczony. Narąbałem drzewa do pieca, bo zapomniałem o piecu. W piecu się, widzicie, się tylko dymi. Ja, ja zapomniałem o piecu, a nikt inny pójść do tego. No nie może. Nie będę pokazywał, nie będę na, nawet pokazywał no te, temu. No palcami, a no ja już nie mogę mówić, bo jestem tak zmęczony. Tu narąbałem, widać, tam drop zbiega. Jeszcze chwytam, a jeszcze schody są odśnieżone. Widać, że są odśnieżone, co nie? Widać. Odśnieżałem to tą szufelką metalową czy aluminiową. O, po prostu ech. Jestem tak zmęczony. Chwytam teraz za łopatę i <laughs> muszę łopatować. Postawię was tutaj. O kurde, ale to jest grubo śniegu. Patrzcie, mi weszedł prawie cały statyw, patrzcie. Aż się, przy, się, się przestraszyłem. Dobra, to time. Więc witam ja was ponownie. Też już jest już odśnieżony chodnik, jak widać. Tutaj o. Tutaj będzie można iść. Tutaj. Mm, tylko że jest właśnie czternasta trzydzieści, dobra. Tutaj. Tutaj można iść sobie już na luziku. Tam stoi dropsik. Na luziku, już jestem tak zmęczony. Jeszcze w piecu muszę spalić tu. Ja idę do kotłowni ładnie. Dzień dobry. Zamknięte. No spaliło się coś może, to by było cud, ale widzę, że nie. No. Więc ja jeszcze muszę tutaj rozpalić. Też sobie kamerę sobie, żebyście... O kurde, kamera mi spada. Żebyście to widzieli. Okej, więc ja rozpalam w piecu tak jakby od nowa. Okej, więc dziękuję wam za dzisiaj. Jestem dosłownie padnięty. Pokażę wam, która jest godzina, jest czternasta dziewięć. Znowu, znowu mi się no tapeta zmienia. czternasta dziewięć. A zaczynałem, zaraz wam powiem. Tu już można światło zgasić. Muszę sprawdzić tylko do mojego telefonu. Czekajcie, uno, uno momento. Gdzie jest mój telefon? Czekajcie, już jestem z powrotem u was, poczekajcie. O jedenastej czterdzieści. jedenasta czterdzieści. jedenasta czterdzieści, poczekajcie.
No zeszło mi z dwie godziny. No, po, no zaraz trzy będą no godziny. Trzy godziny widzieliście, co ja tam robiłem. Więc, więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego i pa.